Kiedy analizujemy przysięgę małżeńską tak dosyć szczegółowo, jak staramy się tutaj robić w tych naszych refleksjach, to ktoś może powiedzieć: ojoj, to ja chyba się w ogóle wycofam z myślenia o przysiędze małżeńskiej, jeśli jestem jeszcze stanu wolnego, jako nastolatek czy młody dorosły. A jeśli złożyłem tą przysięgę, to chyba pójdę odwołać, bo sobie uświadamiam, że to chyba przekracza ludzkie możliwości, żebym znał dobrze siebie, żebym znał dobrze współmałżonka, żebym codziennie od nowa podejmował na nowo tą decyzję, że Ciebie kocham i to najbardziej na świecie, że jestem Ci wierny, także w codziennych trudach życia, że jestem Ci przezroczyście uczciwy, że Cię nigdy nie opuszczę, że biegiem wracam z pracy zawodowej, nie mam czasu na hobby, na kolegów, koleżanki, znajomych, na telewizję, ale dla Ciebie mam czas, bo Cię mam kochać z bliska i od świtu do nocy. No ktoś powie, no to aż taka miłość małżeńska z takimi wymaganiami, z taką heroiczną ofiarnością, no przecież to jest oczywisty wniosek, to chyba jest dla nas ludzi na tej ziemi niemożliwa. Tak, jest niemożliwa. Ale jeśli chcemy kochać tylko mocą własną, mocą własnej dojrzałości, to nie jest możliwe, żeby ktoś z nas własną mocą, tylko siłą dobrej woli i poczucia odpowiedzialności, od świtu do nocy okazywał miłość wiernie, uczciwie, serdecznie, cierpliwie, powtarzam, od świtu do nocy, w dobrej i złej doli, przez dziesiątki lat, bez pomocy Boga. Jest to rzeczywiście niemożliwe. I dlatego tylko te małżeństwa trwają we wzajemnej, wiernej miłości małżeńskiej i mają kawałek nieba na ziemi, które realizują całą przysięgę małżeńską, nie 2/3, nie 7/8, tylko całą przysięgę małżeńską, łącznie z tym, co jest na końcu tej przysięgi. Tak mi dopomóż, Panie Boże. Otóż jeżeli ktoś nie korzysta z pomocy Boga, nie tylko w dniu ślubu, przyjmując Komunię Świętą, ale nie korzysta na co dzień przez całe życie doczesne, to wcześniej czy później zacznie łamać przysięgę małżeńską. Niekoniecznie zdradzając, niekoniecznie kłamiąc, zadręczając żonę czy męża, ale wycofując się z tej codziennej miłości. To już jest łamanie przysięgi. Bo mąż, żona, małżonek zaczyna łamać przysięgę w dniu, w którym przestaje okazywać miłość. Nie musi bić, poniżać, ranić, zdradzać, upijać się, cudzołożyć, dręczyć. Wystarczy, że nie okazuje miłości. Od świtu do nocy, ofiarnie, czule, serdecznie, z bliska i już łamie przysięgę małżeńską. Więc powtórzę, żeby od świtu do nocy przez dziesiątki lat, w dobrej i w złej doli, także wtedy, kiedy we mnie wszystko jest tam roztrzęsione, kiedy jestem chory, zmęczony, rozczarowany sobą, ludźmi, może też po części współmałżonkiem, Żeby nadal kochać, mądrze oczywiście, bez naiwności, ale nadal wiernie, uczciwie, serdecznie, to trzeba mieć pomocy Boga. Trzeba z tej pomocy korzystać. I dlatego, jeżeli mąż czy żona zauważy, że współmałżonek przestaje się modlić, przestaje chodzić do kościoła, przestaje korzystać z sakramentu pokuty, trzeba krzyknąć wręcz z bólem. Mężu, żono, zaczynasz łamać przysięgę małżeńską. Zaczynasz się oddalać od Boga, bez którego nikt z nas nie jest w stanie wiernie do śmierci doczesnej wypełniać przysięgi małżeńskiej. Warto wtedy z całą pokorą powiedzieć, ja mężu czy ja żono nie jestem też Bogiem i bez pomocy Boga nie będę cię kochać i naszych dzieci, jeśli są tak wiernie, ofiarnie, uczciwie, bez pomocy Boga, ale ty też nie. Kiedy się z tobą pobierałem, powiedzmy, znowu patrząc z perspektywy kobiet, bo częściej to mężczyźni odchodzą od Boga, kiedy się z tobą pobierałam, może byłam za bardzo zakochana, jeszcze wtedy, jeszcze może było więcej zakochania niż miłości, ale już wtedy było dla mnie jasne. Nie jesteś Bogiem i potrzebujesz pomocy Boga, żeby mnie kochać wierniej do śmierci. Dlatego się z tobą pobrałam, boś mi zadeklarował publicznie, przysięgał wręcz, że będziesz korzystał z pomocy Boga. To wracaj do Boga. Nieraz mężczyźni, zwłaszcza mężczyźni, kiedy są w kryzysie religijnym, kiedy chowają się przed Bogiem, to próbują się bronić i mówią, ale żono, to nie jest tak, że ja chowam się przed Bogiem, że ja uciekam od Boga, że stałem się ateistą czy prawie. Nie, nie, tylko że ja mam inną formę kontaktu z Bogiem. Nie chodzę do kościoła, do spowiedzi, na rekolekcje, ale kiedy jestem na spacerze, na rybach czy na grzybach, to wtedy się modlę i kiedy patrzę w gwiaździste niebo wieczorami na spacerze, to jest moja świątynia, tam widzę Boga. Wtedy trzeba powiedzieć, mężu, nie kpij. Coś ślubował. Tak mi to pomóż, Panie Boże, obecny na grzybach, na rybach, na spacerze, w gwieździstym niebie, czy Panie Boże w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Czyli Panie Boże obecny w Kościele, we wspólnocie zbawionych. Toś mi ślubował. Tak mi to pomóż, Panie Boże, obecny we wspólnocie zbawionych, we wspólnocie Kościoła. Więc wracaj do Boga obecnego w Kościele, w sakramentach, bo inaczej nie będziesz w stanie, mimo najlepszej nawet woli, wypełniać wiernie dziesiątkami lat twojej przysięgi. I ja też nie, dlatego trzymajmy się oboje kurczowo Boga. Ci małżonkowie, którymi się zachwycam, w tych rodzinach, którymi się bardzo wzruszam, niesłychanie kochają siebie nawzajem, ale każdy z nich Boga kocha jeszcze bardziej, zdecydowanie bardziej. I dlatego nawet jeśli współmałżonek by wszedł w kryzys i próbował proponować coś niebożego, coś, co niszczy małżeństwo i rodzinę, ten drugi się na to nie zgodzi, bo jest tak mocno związany z Bogiem, że sobie poradzi. Nawet jeśli ten pierwszy miałby opuścić, to się ten drugi nie załamie, bo ty nie jesteś moim Bogiem, mężu, żono. Ciebie kocham najbardziej i ty ślubowałeś mnie kochać najbardziej, ale jeśli nie dotrzymasz twojej przysięgi, będzie mnie strasznie boleć, będę płakać. Ale mi się życie nie rozwali, bo to nie ty jesteś moim Bogiem i fundamentem mojego poczucia bezpieczeństwa, tylko Bóg. Jeśli obydwoje tak to przeżywają, że więź z Bogiem jest silniejsza niż więź z małżonkiem, to więź z małżonkiem będzie najsilniejsza na tej ziemi i aż do śmierci.